Hej, ja jestem Natalka, a to moje liceum. Chcesz zobaczyć? Chodź, oprowadzę cię. A wiedziałeś, że patronem naszej szkoły od stu pięciu lat jest Romuald Traugutt? Traugutt był generałem i dyktatorem Powstania Styczniowego. Walczył o niepodległość Polski. Jest symbolem patriotyzmu i poświęcenia dla ojczyzny. O, zobacz, dziewczyny z wolontariatu właśnie sprzedają nasz merch. Mamy koszulki w różnych kolorach i krojach, a także bluzy i torby. Ubrania z naszym logiem przydają się podczas dni przynależności. Chodźmy dalej, zobaczymy, co ciekawego dzieje się na zajęciach. Podejrzymy, jak wygląda matematyka. Skoro jesteśmy przy ścisłych przedmiotach, chodźmy na fizykę.
Wyjmijcie karteczki.
Chyba jednak zły moment. Jak widziałeś, uczniowie wyciągnęli asy. As w naszej szkole to wielka moc. Możesz go zdobyć za stuprocentową frekwencję w miesiącu, a gdy już go zdobędziesz, może on Cię uratować przed odpowiedzią ustną lub niezapowiedzianą kartkówką. To teraz czas na geografię. Lecimy dalej, może wolisz jednak przedmioty humanistyczne?
Prawo do pochówku to podstawowe prawo człowieka. Moja klientka działa zgodnie ze swoim sumieniem.
Czy prokurator ma pytania do oskarżonej?
Tak, wysoki sądzie. Antygono, czy uważasz, że zwykły człowiek może sprzeciwiać się woli króla, który sprawuje władzę?
Prawo bogów jest najważniejsze i nie zamierzam go łamać. Król Kreon nadużył swojej ludzkiej władzy.
Polinejkes to zdrajca narodu. Prawo było uzasadnione.
Ja jestem królem, więc ja ustanawiam prawo i nikt nie może go łamać.
Cisza!
Jak widzisz, nasi nauczyciele często stawiają na rozwój, a nie na nudę. To może zobaczymy, co ciekawego dzieje się na angielskim.
Why did the computer go to the doctor? Because it had a virus.
Where do cows go on Friday nights? They go to the movies.
W wolnej chwili czy na długiej przerwie możesz wybrać się do biblioteki. Możesz tutaj poczytać, pouczyć się lub pograć w planszówki.
Cześć, jestem Adam. Chodź, oprowadzę Cię po szkole. To, co wyróżnia nasze liceum, to wysoka zdawalność matur. Co rok wszyscy maturzyści przystępujący do egzaminu i na przestrzeni ostatnich dziesięciu lat maturę zdało pomyślnie od dziewięćdziesięciu pięciu do dziewięćdziesięciu dziewięciu procent uczniów. Dumą naszego liceum jest szkolny Teatr Benenati, którym od ponad trzydziestu lat opiekuje się pani Wanda Mróz. Akurat teraz mamy próbę. Chcesz zobaczyć? Jako członek Benenati możesz rozwijać swoje umiejętności aktorskie, brać udział w najróżniejszych konkursach, a także nabierać doświadczenia w wystąpieniach publicznych. Jak jesteśmy przy zajęciach dodatkowych, chodźmy zobaczyć, jakie sporty możemy uprawiać w naszym liceum. Właśnie mijamy strefę ciszy. Jest to miejsce, w którym uczniowie po całym ciężkim dniu w trzydziestoosobowej klasie mogą przyjść i zrelaksować się. Stasiu, czy oprowadzisz naszego przyszłego licealistę po szkole?
Pewnie. Chodź, pokażę Ci. I oto nasza hala sportowa. Czy wiedziałeś, że w naszej szkole są cheerleaderki? Dziewczyny świetnie tańczą. Drużyny sportowe reprezentują naszą szkołę na różnych zawodach sportowych. Przykładowo, w zeszłym roku drużyna Unihokeja została mistrzem województwa. Po zajęciach odbywają się tu S K S-y, na przykład w siatkę. Gdy tylko robi się cieplej, zajęcia przenoszone są na dwór. Do dyspozycji mamy boisko do piłki nożnej oraz do koszykówki. To właśnie tutaj organizujemy turnieje sportowe.
Hej, jestem Ola. Nie każdy musi lubić sporty. Może wolisz eksperymentować? Jeśli tak, spodoba Ci się nasze laboratorium chemiczne.
Pewnie słyszałeś o lipnowskim WOPR-ze. Część naszej społeczności przynależy do nich. Nawet teraz mają zajęcia z pierwszej pomocy. Chodź, zobaczymy. Jak wszyscy wiemy, lekcje to nie wszystko w naszym licealnym życiu. Nasz samorząd uczniowski bardzo o to dba. Nawet teraz mają spotkanie w sali samorządowej. Skoro już jesteśmy przy sali samorządu uczniowskiego, zobaczmy, co słychać u członków koła fotograficznego.
Uwaga, uwaga! Liceum Ogólnokształcące imieniem Romualda Traugutta w Lipnie to najlepszy wybór.
Pewnie zastanawiasz się, co teraz usłyszałeś. To był nasz szkolny radiowęzeł. Dzięki niemu mamy szybki przepływ informacji i muzykę na przerwach. Kolejną możliwością rozwoju w naszej szkole są języki obce. Masz do wyboru niemiecki, francuski i hiszpański.
Kamelko, ¿qué haces si hoy es tu último día?
Sí, hoy es mi último día, yo robaré un banco y compraré avión.
Bien, gracias.
Tutaj nasza wycieczka po szkole się kończy, a z tym moja rola. Teraz, przyszły licealisto, czeka Cię najważniejsza część. Powodzenia!
Dzień dobry. Mam nadzieję, że podobał Ci się spacer po naszym liceum. Nasza szkoła oferuje wysoki poziom nauczania, bezpieczne warunki i przyjazną atmosferę. W nowym roku szkolnym przygotowaliśmy różne profile. Jeżeli chcesz do nas dołączyć, zapamiętaj. W połowie maja rusza elektroniczna rekrutacja. Zarejestruj się, wybierz profil, a najlepiej dwa i przynieś potwierdzenie. Na zakończenie roku szkolnego dostarczyć musisz do nas świadectwo ukończenia szkoły podstawowej i zaświadczenie o wynikach egzaminu ósmoklasisty.
W lipcu musisz potwierdzić wolę nauki w naszej szkole, dostarczając dokumenty. Szczegóły oferty edukacyjnej i terminarz jest dostępny na naszej stronie internetowej i w mediach społecznościowych. Dokonaj najlepszego wyboru. Do zobaczenia we wrześniu na szkolnych korytarzach w Liceum Ogólnokształcącym imienia Romualda Traugutta w Lipnie. Powodzenia!